Nie ma czegoś takiego jak kompromis aborcyjny. To, co mamy w tym momencie, w, to, co, to, co nie jest, to nie jest kompromis.
To, co mamy teraz, to nie jest kompromis, tak?
No, kompromis polega na tym, że dwie strony zawierają jakiś kompromis. No, tego kompromisu w tym sensie nie zawarto, że milion e, głosów, który był e, z, z, za, za liberalizacją w latach dziewięćdziesiątych został zmielony w, w, w niszczarce.
No ale ponad połowa Polaków z badań to wynika, chce zachowania obecnego stanu rzeczy. dwadzieścia pięć, dwadzieścia procent chce liberalizacja, tylko około dwanaście procent zaostrzenia.
Te badania są różne, natomiast są też takie, w których tych zwolenników liberalizacji jest więcej. Naszym zdaniem należy...
Ale pan uważa, że realna jest groźba zmiany w, pra- w prawie dotyczącym aborcji?
Ja obawiam się, że to, z czym będziemy mieli do czynienia za kilka miesięcy, to wielka batalia, którą skrajna fundamentalistyczna prawica rozpocznie, żeby przymusić posłów Kukiza i posłów PiSu do zagłosowania z tym barbarzyńskim, nieludzkim prawem, które chcą wprowadzić za wtrącaniem kobiet do więzienia za przerwanie ciąży, za zmuszaniem kobiet do rodzenia dzieci, które, które, które są owocem gwałtu, do zmuszania kobiet do donoszenia ciąż, które są ciężko uszkodzone. Nie mam wątpliwości, że to jest bardzo realne zagrożenie, ale też nie mam wątpliwości, że e, to, że skrajna prawica w Polsce, skrajnie konserwatywna prawica odsłoniła karty, jeżeli chodzi o to, o co jej, do czego dąży, to spowoduje reakcję. I myślę, że w ciągu kilku lat będziemy mieli w Polsce normalne ustawodawstwo, takie jak w większości krajów europejskich, które wychodzi z...
Czyli to, które mamy teraz, nie jest normalne?
Moim zdaniem to, które mamy w tym momencie, jest ustawodawstwem, które powinno zostać zliberalizowane na wzór większości krajów Europy Zachodniej, tak? Bo to
Czyli jakby je pan zliberalizował? Bo teraz mamy, przypomnijmy, trzy sytuacje, w których przerwanie ciąży byłoby dopuszczalne, jeżeli ciąża jest wynikiem gwałtu, jeżeli zagrażałoby, dalsza ciąża zagrażałaby życiu matki, albo jeżeli płód jest trwale, nieusuwalnie uszkodzony.
uważam... Mhm. Mhm.
I, i, i jaki jeszcze powód?
Nasze, nasze stanowisko w Razem jest, jest dokładnie takie, jak to funkcjonuje w większości krajów Europy Zachodniej. To znaczy w pierwszych tygodniach ciąży decyzja o tym, czy tę ciążę utrzymać, powinna należeć do kobiety po prostu. E, I to
Nawet jeżeli ciąża nie jest wynikiem gwałtu, dziecko jest zdrowe,
tak, mamy sytuację w tym, w której w, tak naprawdę e, stawiamy dzisiaj policjanta, stawiamy prokuratora nad, nad kobietami i mówimy, e, my podejmiemy wybory moralne za was. No nie, to po prostu tak nie działa. Wybory moralne mają to do siebie, że podejmują i podejmować je powinny kobiety w tej sprawie, a nie państwo za nie i nie organizacje religijne za nie. Ludzie wyznają w Polsce różne porządki wartości, różne porządki religijne i e, elementarny szacunek powinien polegać na tym, żeby państwo żadnego z tych porządków religijnych nie narzucało innym przymusem i siłą.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.